Cześć, jeżeli jeszcze nie korzystałeś nigdy z Google Search Console i nie dodałeś tam mapy swojej strony, to zostań do końca tego filmu. Mapa strony to nic innego jak indeks wszystkich podstron, które znajdują się w Twojej stronie internetowej. Pierwsze, co musisz zrobić, aby się do niej dostać, to po prostu wpisać za adresem internetowym sitemap_index.xml. Ten link działa w wypadku, kiedy korzystasz z wtyczki Yoast SEO. Natomiast jeżeli z niej nie korzystasz, to wystarczy Ci sam sitemap.xml. Wtedy pojawi się mapa strony, która jest wbudowana w WordPressa, ponieważ od jakiegoś czasu WordPress automatycznie generuje nam mapę strony. Mając taki link, kopiujemy sobie go i teraz to, co musisz zrobić, to zalogować się do swojej usługi lub po prostu utworzyć nową Google Search Console. W tym celu możesz bezpośrednio albo wejść na ten adres, który Ci tutaj podaję, albo po prostu wpisać sobie w wyszukiwarkę Google Search Console. Po zalogowaniu się do Google Search Console przechodzisz tutaj do lewej strony, dodajesz albo swój adres internetowy, jeżeli go tam nie ma, albo wybierasz ten, który już tutaj masz dodany. Następnie z lewego menu wybierasz mapy witryn i tutaj oto wklejasz końcówkę tego adresu. Teraz wystarczy kliknąć prześlij i Twoja mapa witryny została przesłana do Google. Jeżeli zdarzyłoby się, że nastąpił jakiś błąd podczas przesyłania, to po prostu zrób to jeszcze raz, zazwyczaj to już będzie działało. Po co dodawać taką mapę strony? Po pierwsze, dzięki temu Google szybciej zindeksuje Twoje podstrony, a oprócz tego otrzymasz od Google szereg narzędzi, dzięki którym zrozumiesz, jak użytkownicy trafiają na Twoją stronę. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat Google Search Console, to zapraszam na mój kanał, a jeżeli interesuje Cię więcej wiedzy dotyczącej SEO, sztucznej inteligencji i WordPressa, to subskrybuj mój kanał.